Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie na pełnię Księżyca. Pełnia zimnego Księżyca jest 8 grudnia 2022 roku. Podczas tej pełni przez przynajmniej tydzień słowa będą ważne. Oprócz tego, że to słowa będą ważne, Mars, planeta Mars będzie dolewać oliwy do ognia. Moi kochani, oprócz tego, co zwykle pełnia czyni dla nas, czyli zakańcza cykl, uwalnia głęboko skrywane emocje, no ta ostatnia pełnia roku może być trochę szalona, wręcz wybuchowa. I będzie to pełnia zimnego księżyca w Bliźniętach, która zrówna się jutro z planetą wojowników, z Marsem. Moi drodzy, Bliźnięta, no właśnie, to znak Merkurego. Bliźnięta rządzą komunikacją, pomysłami oraz planami krótkoterminowymi. Tak więc pełnia Księżyca w Bliźniętach skupi się na naszych umysłach. Możemy uporządkować, można powiedzieć, możemy uporządkować myśli też, ale przede wszystkim można uporządkować pomysły, zweryfikować plany na przyszłość, lepiej zrozumieć również własne pragnienia i zarazem skupić się na tych, które są dla nas najbardziej pasjonujące oraz te, w które wierzymy. Słuchajcie, Wszechświat przynosi nam szansę, aby sfinalizować nasze plany lub dokończyć te, które już rozpoczęliśmy. Kochani, pod wpływem pełni Księżyca w Bliźniętach możecie spodziewać się przez te kilka dni pracowitych i, no właśnie, pracowitych i towarzyskich dni, takiego towarzyskiego czasu, ponieważ energia astrologicznych bliźniąt jest właśnie taka, jest żywa, jest spontaniczna, jest tak naprawdę najbardziej komunikatywna. Także ten księżyc ma tendencję do wywołania wręcz impulsywnej chęci zmiany. Zmiany pod wpływem czego? Tak zwanego spontana.
Czasami zmiany pod wpływem kaprysu, bez większego zastanowienia, bez wielkiego planowania. Często to pierwsza myśl będzie tą naszą najlepszą. Ale pamiętajmy o tym, że w przypadku niektórych znaków zodiaku, które zmagają się z dużą impulsywnością, może być to wymówką do podjęcia po prostu dość szalonych decyzji. Więc tu przestrzegam przed tymi zwariowanymi spontanami, tak? Przed tymi szalonymi decyzjami, żeby później za tydzień, dwa ich nie żałować. Bliźnięta są najbardziej komunikatywnym znakiem zodiaku, tak więc tutaj słowa będą ważne. Także staraj się być precyzyjny w tym, co mówisz, w tym, jak mówisz i jak dobierasz słowa, ponieważ Merkury i Wenus zachęcą nas, by podzielić się swoimi uczuciami z kimś, komu ufasz, z kimś, komu ufamy. Tak więc jeżeli dzielimy się uczuciami z osobą, której ufamy, to więc dobierajmy właściwe słowa, dobierajmy odpowiednie słowa, abyśmy nie powiedzieli czasem czegoś, czego nigdy nie chcielibyśmy powiedzieć. Rozumiecie, o co chodzi? Tak jak wspomniałam, wojowniczy Mars doda oliwy do ognia. Ostatnia pełnia w tym roku będzie w koniunkcji z retrogradacją Marsa w Bliźniętach, także okazać się może również pewnym wyzwaniem, ponieważ dodatkowo skupia się na energii wstecznej. Tutaj wpływ Marsa może sprawić, że będziemy w tym czasie podirytowani. Będziemy może nawet sfrustrowani chwilami oraz wrażliwi na takie słowne zaczepki. Łatwo tutaj możemy ulec pokusie, aby właśnie powiedzieć to, co naprawdę myślimy. Owszem, prawda jest ważna, tylko ważna jest za pośrednictwem jakich słów ta prawda jest wypowiedziana. Jak dobieramy te słowa, to jest istotne. I właśnie słowa mogą tutaj ociekać emocjami, wywołując pewne napięcia, konflikty w relacjach oraz w życiu domowym, w rodzinie, tak? W czasie tej pełni może nam się również wydawać, że nasze stanowisko jest absolutnie słuszne. Czyli jeżeli wyrazimy jakiś pogląd, zdanie, podejmiemy jakąś decyzję, to uznamy to, że to stanowisko jest po prostu na pewno słuszne, tak? Ale czy naprawdę jesteśmy w stanie zobaczyć większy obraz w przypływie gniewu, w przypływie emocji? Prawdopodobnie nie.
Tutaj stabilny Saturn będzie wspierał nas w trudnych rozmowach. Pomimo decydującej, tutaj bardziej dominującej podczas tej pełni energii Marsa, to właśnie Księżyc utworzy również harmonijny trygon do Saturna, który teraz znajduje się w znaku Wodnika i przynosi wsparcie stabilnej ziemskiej wibracji. Natomiast Saturn proponuje nam w tym czasie cierpliwość, która jest potrzebna do radzenia sobie z trudnymi rozmowami oraz z konfliktami. Przede wszystkim z rozmowami oraz z konfliktami w związkach, w relacjach. A tutaj czas pomyśleć o minionym roku i zastanowić się nad rzeczami, które osiągnęliście. Pokonanymi być może przeszkodami oraz wszystkimi lekcjami, których doświadczyłeś, których doświadczyliśmy. Jednak nie traćcie z oczu przyszłości. Neptun będzie kolejną aktywną planetą podczas tej fazy Księżyca. Neptun jest planetą intuicji, więc możemy otrzymać potwierdzenie czegoś, do czego od jakiegoś czasu mieliśmy przeczucie, mieliśmy intuicję i lepiej zrozumieć własne pragnienia. Po prostu zaufać swoim instynktom, tak? Wydarzenia, które będą rozpoczęte, wydarzenia, które były rozpoczęte pod koniec maja tego roku, prawdopodobnie teraz będą zataczać koło. Tak więc przypomnij sobie, co wówczas zainicjowałeś, jakie decyzje zostały podjęte. To pomoże Ci jasno określić, co musisz odpuścić, co uwolnić, aby pojawiła się nowa perspektywa. Słońce w znaku Strzelca, a Bliźnięta i Strzelec są znane jako, no właśnie, taka oś wiedzy. I kierujemy tutaj uwagę na tematy związane z edukacją. Podczas tej pełni w znaku Bliźniąt prawdopodobnie pojawi się w wielu z nas taki głód wiedzy. Otworzymy się też na rozwój osobisty oraz oddamy marzeniom, nawet o dalekich podróżach. Moi drodzy, to tyle ogólnie o energii pełni zimnego księżyca. Poza tym, oczywiście na kanale pojawią się wkrótce czytania dla wszystkich znaków zodiaku, co jest przed nami ukryte podczas energii tej pełni i przez najbliższe tygodnie. Do zobaczenia wkrótce.